Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam polską rację żywnościową S R dwadzieścia trzy S R dwa W jedna trzecia D O S. Racja waży osiemset pięćdziesiąt jeden gramów. Kaloryczność nie jest tutaj podana, ale powinno być w granicach tysiąc dwieście do tysiąc trzysta kilokalorii. Dystrybutorem tej racji w tym przypadku akurat jest firma Arpol. Jest jeszcze firma Musli Klex. Zawartość będzie taka sama, mogą się różnić tylko opakowania poszczególnych produktów. Do tej racji potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody, sześćdziesiąt pięć mililitrów do podgrzewacza chemicznego. Mamy tu też dokładny spis całej zawartości z podaną gramaturą i tam ile sztuk czego jest. Także od razu wiemy wszystko, co posiadamy w środku, ile wody potrzebujemy. Jeśli chodzi o numer dwadzieścia trzy, to wiadomo numer kolejnej racji. dwa W to jest druga wegetariańska. Pierwsza i trzecia też jeszcze będzie. jedna trzecia D O S, czyli powiedzmy taka jedna trzecia dawki dziennej wyżywienia. Czyli żeby mieć pełną kaloryczność na całą dobę, to trzeba zjeść takie trzy racje. Zapakowana w gruby foliowy worek. No ogólnie taka mała i poręczna. Ja worek zazwyczaj używam do zbierania śmieci, ale może też służyć w ostateczności do przechowywania wody. Tu jest oczywiście podgrzewacz chemiczny. Jest instrukcja obsługi, wiadomo wszystko, jak to się robi. Gulasz z soczewicy z warzywami w wersji wege. To oczywiście nie jest nam potrzebne.
Oczywiście jak nalejemy troszeczkę mniej lub troszeczkę więcej wody, to się nic nie stanie. A w zasadzie to się stanie, po prostu podgrzewacz też będzie działał. No i po około piętnastu minutach danie powinno być podgrzane. No czasami nieźle to dymi, więc lepiej to gdzieś dalej odstawić, aby tego po prostu nie wdychać. No a w międzyczasie można się zająć czymś innym. Mamy suchary specjalne, S U jeden, dwie paczki po dwie sztuki w środku. Cały czas są takie same twarde. Aby zmiękczyć je, to można sobie to wrzucić na przykład do herbaty, napoju albo jakiejś wody. Troszeczkę będą wtedy miększe. Jak ktoś nie może zjeść po prostu w takiej postaci. W zestawie jest łyżka, w tych nowszych jest już taka troszeczkę lepsza, minimalnie, no i przezroczysta. Te poprzednie były takie trochę kiepskawe, no i białe. Mamy też dodatkową chusteczkę, dosyć sporych rozmiarów, jak się to rozwinie. Pasta warzywna z suszonymi pomidorami. No i w sumie jak tam kto woli, można to jeść łyżką albo tymi sucharami.
Ogólnie pasta bardzo fajna. Według mnie całkiem ciekawy smak. Z krakersami smakuje bardzo fajnie też. Czuć taki pomidorowy posmak. Ogólnie ja kiedyś tych past tak mi się spodobały, bo są trzy rodzaje, że sobie kupiłem taki większy zapas. Były po dwa złote, no to sobie kupiłem. Bardzo fajny w smaku. Jedyny napój w tej racji. Koncentrat napoju izotonicznego o smaku cytrynowym. Hydratonik. Tu oczywiście jest linia, dokąd nalewać. dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody. Możemy sobie ułatwić, bo w środku tej linii oczywiście nie widać. Wystarczy zgiąć i mniej więcej w środku widać te zgięcie, dokąd nalewać wodę. Jest zamknięcie strunowe, więc można zamknąć i porządnie wymieszać. W zestawie jest też rurka do picia. Chociaż ja zazwyczaj z niej nie korzystam, a taki napój wolę sobie wypić z kubka. No ale skoro tutaj już jest, to wykorzystam. Będzie kolejny śmieć do wyrzucenia.
No, danie powinno się podgrzać. Bardzo gorące. Tak się prezentuje danie. Od razu ja sobie dodam przyprawy, bo niestety bez przypraw się nie za bardzo da. Jest sól, ale ja jej nie, ko- nie korzystam z tego. Jest pieprz. Niestety taka mała saszetka. Dla mnie przydałaby się jeszcze jedna. To jest dosyć skromna ilość. No to danie ma dużo takiego sosiku. Nie da się tego trzymać dosłownie. No nieźle się nagrzało. No właśnie takie dania z tym sosem, jak jest dużo, to się bardzo fajnie podgrzewają. Dania, w których niestety nie ma sosu za dużo, czy takie z kaszą albo ryżem, no to ten podgrzewacz jest troszeczkę kiepskawy. Takie stare podgrzewacze w tych racjach, jak były podwójne, dawały radę. Ten pojedynczy niestety kiepsko sobie daje radę. Oczywiście z takim daniem akurat widzę, że idealnie się to podgrzało. Mamy tu sporo warzyw, no w końcu to danie wegetariańskie. Mm. To jest jedno z lepszych dań wege, do, które do tej pory jadłem, jeśli chodzi o dania z racji oczywiście. Bardzo dobre, chociaż pieprzu troszeczkę brakuje. Ta jedna mini saszetka to jest zdecydowanie za mało.
No ja akurat lubię soczewicę, więc mi się to danie bardzo podoba. Marchewka, papryka, taki dosyć wyraźny sos pomidorowy, bardzo świetny. No i samo danie, pomimo że nie ma tutaj mięsa, też jest bardzo ciekawe w smaku. Mm. Tylko według mnie trzeba troszeczkę je lepiej doprawić pieprzem. Ale pieprz trzeba mieć własny, bo ten, który jest w racji, jest zbyt mały. No i napój. Czuć właśnie taki cytrynowy, trochę może limonkowy posmak. Taki lekko kwaskowaty, no ale ogólnie może być. Jest też trochę słodki, więc nie jest taki typowy to izotonik, jak zazwyczaj jest bez słodyczy, taki troszeczkę słonawy, ten jest bardziej słodszy. No i takie ja wolę, niż takie, które są pozbawione całkowicie soli. O, przepraszam, cukru. Tutaj cukier na pewno jest. To jest też wyszczególnione, ile jest różnych makroelementów. W tym zestawie spis jest bardzo imponujący. Teraz będzie coś na słodko. Mieszanka owoców liofilizowanych z ananasem, truskawką, jabłkiem, bananem i wiśnią. Można to zjeść na sucho, tak zalecam, lub dodać odrobinę wody. Tego raczej nie zalecam. Najlepsze oczywiście tu są według mnie truskawki, no ale te inne oczywiście też są w miarę słodkie, kwaskowate, różne. Ja te mieszanki właśnie owoców używałem do zrobienia owsianki albo do płatków ryżowych, z tym, że koniecznie trzeba tam dodać mleka, nie samą wodę, bo z wodą nie za bardzo dobrze to smakuje. No ale tak pojeść na sucho, bardzo dobre. Dosłownie samo się w gębie rozpływa, nie trzeba żadnej wody. Mm.
Mamy też baton owocowo-zbożowy o smaku limonkowym. Jak to niektórzy twierdzą, w tak zwanym opłatku, który żadnym opłatkiem oczywiście nie jest. To są bardzo świetne batony. Cały czas te same są od wielu lat i mam nadzieję, że ich nie zmienią, bo są fantastyczne w smaku. Tak lekko twardawe. Tak po prostu to jest taka zbita masa owocowa. Owocowo-zbożowa. No i akurat smak limonkowy jest moim ulubionym. Taki fajnie odświeżający posmak. Mm. Wyśmienite. Jeden baton to za mało. To w tym zestawie mamy jeszcze drugi. O smaku żurawiny. Oczywiście tam jest więcej innych owoców, ale tutaj dominującym jest limonka, tu dominującym jest żurawina. Wygląd taki sam, tylko smak troszeczkę inny. Ale równie dobry jak ten poprzedni. Mm. Polecam zakup nawet takich osobno. Wyśmienite. Podgrzewacz może służyć nam też do podgrzania rąk. On, jak zagrzejemy już danie, to jeszcze spory czas działa bezproblemowo. Należy oczywiście uważać, aby się nie oparzyć, bo nawet po pół godzinie jest mega gorący. Dogrzać sobie ręce troszeczkę można w chłodny dzień. Także podwójna sprawa. Mamy jeszcze taki mały pakiecik.
Cukierek Kofik z ekstraktem kawy naturalnej. Bardzo dobry taki posmak kawowy. Nie będę już tego otwierał, bo to każdy widział. Większość raczej to zna. Cukierek taki owocowy Diki. Są różne smaki, raczej wkładane losowo. To jest coś taka typowa landrynka, twardawa z zewnątrz, w środku taki bardzo dobry, miękki miąższ. Świetna sprawa z witaminą C. Dwie gumy, takie malutkie, lekko miętowe. Chusteczka nawilżona, nie jest może zbyt dobra, ale coś tam zawsze można nią wyczyścić. Taka zapachowa. Chusteczka, serwetka dosyć sporych rozmiarów. Jak widać zapakowane w osobny woreczek. Tu mamy papier toaletowy, też zapakowany w osobny woreczek. No, woreczków w tych racji zazwyczaj jest dosyć sporo. Oraz spory worek z zamknięciem strunowym formatu A cztery. Różne zastosowania. Można jakąś część racji zapakować do tego woreczka, jak nie chcemy przenosić w tym dużym, wielkim, grubym worku. Może też to posłużyć do zbierania wody, do przenoszenia lub ewentualnie na śmieci. Co tam po prostu wolimy. No i to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o tą rację. Ogólnie dla mnie smakowo całkiem fajnie to wyszło. Praktycznie nie było na co narzekać. Mi się taka racja wegetariańska jak najbardziej podobała. Co mi brakuje w tej racji, jak i w innych tych małych, tak zwanych ośmiogodzinnych, no to po prostu drugiego napoju, ewentualnie jakiejś kawy. No ale jak widzę, już przez wiele lat żadnej zmiany w tym kierunku nie ma, więc chyba raczej w tych nowszych też będzie tylko jeden napój. A większa ilość napojów jest zazwyczaj w tej całodobowej. Więc to by było na dzisiaj wszystko, jeśli chodzi o tą rację.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.